Dobry wieczór, dobry wieczór, witam wszystkich Państwa serdecznie. Witam serdecznie, pozdrawiam. To dzisiaj mamy, proszę Państwa, jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego rok. Pozdrawiam Grzegorza ze studia Regnat, wiele innych osób z Podkarpacia, Państwa Szelągów, jak również pozdrawiam <clears throat> serdecznie wszystkich w kraju i za granicami, gdziekolwiek się znajdujecie, czy to na Florydzie, Helena i inni, czy to w New Jersey, czy to w, w innych stanach, w Stanach Zjednoczonych, czy w Nowym Jorku. Wszystkim Was przesyłam te moje pozdrowienia. To jest minęła dwudziesta pierwsza. Witam bardzo serdecznie jeszcze raz <clears throat> i zapraszam tutaj na live'a. Proszę Państwa, jak codziennie, bo skoro ten kanał tu jest o ziołach, o doradzaniu, to jak codziennie ludzie mają różne problemy i różne zapytania na różne tematy. <clears throat> Zawsze zaczyna się temat od, jeżeli chodzi o żywokost, ból kolan, że, że wszystkie środki już lecznicze takie u lekarzy wyczerpało się i dalej boli i, i co by tu pomóc. Proszę Państwa, no, jeżeli ktoś ma zdolności, według tego, jak ja tutaj mówię, co robi żywokost świeży, że leczy rany, odleżyny i tak dalej, ziarninuje, bo ma dużo rantoliny, to niech spróbuje zaleczyć, ale wcześniej trzeba wypić, żeby zabić gronkowce, paciorkowce, jakieś inne, które się w organizmie tam gdzieś ukryły, bo trzeba tak zazwyczaj robić, bo jeżeli ktoś ma, jakby to powiedzieć, rany czy odleżyny, no to jeżeli ma te gronkowce wewnątrz organizmu czy we krwi, to ciężko rany się goją. A jeżeli weźmie i będzie popijał, tak jak już powiedziałam, orzecha, który jest zaakceptowany w medycynie naturalnej, przyjęty, ktoś sobie zrobił, praktycznie to już wszyscy robicie, tylko mówię o tym leku z orzecha, czyli musi być osiemdziesiąt orzechów, <clears throat> żeby powstał taki lek i goździki. Ten czas robimy przeciwwirusowy i przeciw Tak jak już pasożytnicze, gronkowce, paciorkowce, inne oporne szczepy tego typu podobne. Niektórzy ludzie mówią, że niektóre kobiety nawet mówią, że robiły już różnego rodzaju operacje na żylaki, jak zapobiec temu, żeby nie odrastały. No proszę Państwa, jeżeli nasza krew nie jest zagęszczona i swobodnie przepływa, wtedy nie odkładają się blaszki, nie tworzą się jakieś żylaki, nie robią się zapalenia. Zawsze o tym mówię. I tutaj długo nie będę mówić, bo mówię zawsze, że jakaś choroba zaczyna się od jakiegoś zapalenia. Zachorzało to miejsce, zrobiło się chore jakieś i, i po prostu najpierw trzeba, jak diagnozujecie się u lekarza i wyniki robicie, zdiagnozować chorobę u lekarza. Potem można się wspomagać ziołami, proszę Państwa. Teraz tak jest <clears throat> na razie obecnie, że jak ludzie opowiadają, nie że ja to na sobie, że, że dostają dzieci antybiotyki, dorośli i różne antybiotyki na różne zapalenia czy zakażenia i że one nie działają. Wszystko jest możliwe. Niech ktoś kiedyś, kiedy odważy się, jak ktoś jest bogaty, zapłaci w laboratorium i zbada, czy jest substancja czynna, wtedy będzie wiedział, bo można każdemu, nie jest zabronione zbadanie takiej, takiego leku, absolutnie. No ale dobra, mówimy sobie dalej. Idzie ta nasza ukochana wiosna, już pchają się maślanki, czyli pierwiosnek, bo to niektórzy nazywają maślanki, w górach maślanki, ja to zawsze mówię pierwiosnek. Pierwiosnków jest kilka gatunków, ten jest pospolity, który taki w lasach rośnie i tego trzeba z korzeniami nazbierać, żeby, jak będzie też mniszek, żeby zrobić razem, żeby zrobić syrop taki przeciwodpornościowy. Wiadomo, że każdy <clears throat> próbuje się leczyć babcinymi sposobami, ludowymi sposobami przy grypie, innych schorzeniach, czyli stosuje imbir, tylko pamiętajcie, lekko przysuszony, czyli z jednego dnia na drugi można parzyć, można zaparzyć to razem w czajniczku z anyżkiem, już mówiłam, z imbirem i można dodać cytrynę, jak również dodajemy miodu, możemy zagotować lipowej herbaty i, i możemy dodać takiej mikstury do lipowej herbaty. Na pewno będzie dla Was korzystne. No jeżeli, proszę Państwa, komuś kaszel nie ustępuje ani po antybiotykach, ani ten czosnek taki robi, jak ja mówiłam, żebyście sobie zrobili każdy, no jeszcze pokaszluje, to może to być tak zwany konklusz, inaczej krztusiec albo na odwrót. I to takie do dwóch miesięcy ten kaszel, bo jak tam woda się skrapla, czy takie te śpiki, jak to się mówi, ciągnące, lejące, to proszę Państwa, wtedy musi to wypchać pęcherzyki, czyli wykrztusić, żeby, żeby ulżyć, żeby nie zalegało, żeby nie, nie było zapalenia płuc, żeby tam gdzieś nie wpadło, nie? No to każdy o tym wie, ale z korzyścią miód prawdziwy, cytryna, imbir i, i ta herbata też dają bardzo wielką ulgę. Niektórzy się wypocą, a jak się ktoś wypoci, jak jest chory, to, to proszę Państwa, to jest lepiej, bo tak jakby ta grypa schodziła. Nie podoba mi się jeden szczegół, bo tam ludzie dzwonią i mówią odnośnie złych informacji, na przykład jakiegoś zioła, którego się nie zna, to się nie zbiera. Tutaj chodziło na przykład, jak ktoś nie wie, co to jest karczoch, to niech lepiej nie zbiera, bo może być zmutowany i pomylić z czymś tam. I jak ktoś nie wie, proszę Państwa, jak wygląda, no bo teraz to się pokazuje podbiał, to muszę powiedzieć, całkiem podobny do mniszka lekarskiego kwiat żółty, czyli takiej jednej kupce rośnie podbiał, bo to wczesną wiosną. No ale tak jak już powiedziałam, mniszek lekarski, korzeń mniszka, bo mniszek lekarski ma korzeń, natomiast mlecz nie ma, tylko takie wici, to pokazuje się już tak w połowie kwietnia. Zależy, czy to są góry, czy to gdzieś bliżej morza, cieplej i inaczej, więc w każdej miejscowości jest inaczej. Zawsze w niektórych miejscach jest o tydzień wcześniej, o tydzień później i tak samo jest też z lipą. Jak ona kwitnie, niektórzy mówią lipa w lipcu. Nieprawda, lipa w czerwcu. Trzeba już zerwać w połowie czerwca, bo to jest tak jakby wszystko przyspieszone i ona już w lipcu to jest okwitnięta. Ale niegdyś to była na początku lipca. Pamiętam parę lat wstecz.
Proszę Państwa, niektóre panie mówią, że mają za dużo witaminy D trzy, bo tam jakąś zażywały. No niech się nie martwią, jak przestaną jeść czerwone mięso i inne, po prostu nie wychodzić na słońce za dużo, to ta witamina pomału się będzie stabilizować. Niektórzy mówią, że mają za dużo po sprawdzeniu witaminy C. Proszę Państwa, też można, no i są zdrowi jak ryc na pewno, ponieważ nic im wtedy nie dolega, jeżeli tak mają. Wiele osób boryka się z chorobami, na przykład anemii. Niektórzy mówią, że mają przetłuszczoną wątrobę, a bardzo mało ważą. I to właśnie jest tu sygnał, że nie chodzi tutaj o wagę, nie chodzi tutaj o, proszę Państwa, jakby to powiedzieć, że ktoś jest tęgi, gruby, jak to powiadają, czy puszysty. Tutaj chodzi o to, że mm, pozdrawiamy Panią Irenę Higesberger, wiele innych osób. Tutaj chodzi o to, że wątroba, jak zauważy, że ktoś się odchudza, że tam nie je o określonym czasie i no jeden dzień tak, drugi tak, to ona sobie sama odkłada akurat właśnie zły cholesterol, który, który zagęszcz, tu gdzie jest zagęszczana lekko krew, gdzie można by dostać tego udaru, czy tam, jak ktoś mówi, wylew, czy inaczej. Dlatego też warto, warto bardzo pić zioła. Jakie tam macie pod ręką, korzystne na serduszko, jeżeli coś tam szwankuje, albo <clears throat> gdzie tam po, po diagnozie postawionej przez lekarza od serca jest tam jakaś wada, czy, czy inaczej, bo to można zachorować na różnego rodzaju wsierdzie, osierdzie i tak dalej, więc warto pić głóg, róże i bławatka. Można zrobić takie wyciągi, prawdziwe leki. Warto też gotować wywary, czy na wywar, bo wywar wygotujesz i jak się ostudzi, to pijesz. Warto też pamiętać o tym, proszę Państwa, żeby zawsze takie coś w domu było. Jeżeli masz uciążliwość, rozdęmkę, w, jak pojesz sobie czegoś, to musisz wyeliminować na przykład z codziennego, z codziennego jadłospisu to coś, co sprawia, że jak jesz, to cię rozdyma. Wzdęcia masz takie.
To trzeba zauważyć w ten czas, może nie jemy jabłek surowych, w ten czas <clears throat> może nie wolno jeść pieczonego. I tutaj zauważyć, że można, jak wczoraj mówiłam, na wiele sposobów, wiele zup zrobić, rosołów lanych, ciast i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Proszę Państwa, dzisiaj dowiedziałam się, że od takiej jednej pani rolniczki, że, że mają dużo do sprzedania zboża i nie ma tam u nich już młynów, ani nic nie ma kto kupić. To jeżeli ktoś ma ochotę na i, i jakiegoś tira zboża, pszenicy pięknej, dobrej klasie, to proszę zadzwonić do mnie, to ja tą osobę poinformuję osiem osiem cztery dziewięć pięć dziewięć trzysta dwadzieścia lub ma też do sprzedania oprócz pszenicy, jak się to nazywa, owies. Owies, tak. Owies to mi się wydaje, że to na paszę, tak? No, jeżeli ktoś <clears throat> by chciał, to mogę dać namiary do tej pani, do tych gospodarzy. To tutaj właśnie mówię, bo zdziwiłam się, mówię, ja szukam, żeby kupić gdzieś dwa worki pszenicy, żeby fajnej, ładnej zmielić na mąkę taką i taką, żeby to było od rolnika polskiego, a tu się dowiaduję takich wiadomości. No i fajnie. Postaram się też pomóc, jutro zadzwonię w, w dwa miejsca z ciekawości, czy nie potrzebują po prostu tak, to by sobie po drodze zabrali, bo nie jest to mało, tylko to jest dużo. Nie jest to, nie jest to tona, dziesięć ton i no więcej, tak? Więc, yy, więc dziwne, że nasi polscy rolnicy mają piękne zboża, gdzie można robić kluski różnego rodzaju, cuda z mąki, torty, jabłkowniki, piec i tak dalej z własnej mąki, bez obaw. Natomiast sprowadzają z zagranicy nie wiadomo jak i co, ile ma glutenu i jakie są te. No tak jest, a nie inaczej. Że ci krajowi, którzy mają, nie mają gdzie tego sprzedać, proszę Państwa. No i popatrzcie. No ale też tak uważam, że z towarem trzeba wyruszyć na sprzedaż. Yy, tak. I, i szukać, tak jak kupcy szukają. Nie żeby siedzieć w domu, że jak już u nas nie kupują, to znaczy się tak mówi się w danej wiosce, to po prostu, że nie sprzeda. Sprzeda, sprzeda i solidnie weźmie, bo teraz chyba każdy woli mieć elegancką mąkę, jak nie wie, co kupuje w sklepie.
Czy na chleb, czy ogólnie, czy piekarnie jakieś może, czy jeszcze inaczej. Także trzeba dobrego menadżera, który po prostu spróbuje sprzedać towar. To tyle w tym temacie. Inny temat to ja zawsze życzę Wam najwięcej zdrowia wszystkim. Niezależnie malutkim, średnim wieku, wielkim, wszystkim, wszystkim od poczęcia aż do końca, jak się żyje, to najwięcej miłości, radości i zdrowia. To tyle dzisiaj w tym, proszę Państwa, temacie. Jak macie jakieś wiadomości, albo coś chcecie przekazać, albo zapytać, to pytajcie. Jak się nie dodzwonicie, bo ktoś długo gada, a taka prośba, żeby za długo nie rozmawiać, po prostu, bo kto inny się nie dowie, nie dodzwoni, to, to dzwońcie, jak się zwolni telefon, bo to też czasami za granicą się rozmawia, a, a z tego, co zauważyłam, to ludzie zapominają, mimo że mają kartki na przykład zaznaczone czy ulotki na różnych lekarstwach, jednak nie czytają tego, tylko zapominają. Także życzę jak najwięcej zdrowia, pięknych snów, miłej pogody, słońca dużo, energii i wszystkiego, czego sobie sami życzycie. Wszystkim tym solenizantom, którzy dzisiaj obchodzą imieniny, urodziny, jakieś święto, wszystkiego najlepszego, bo tacy też są. Pozdrawiam. Pa.